Leksiu swoją rękę delikatnie położył na ramieniu Czara. Czaro, co prawda troszeczkę zaskoczony tą nagłą intymnością od Leksia, uśmiechnął się w jego kierunku.
Sadge, C wpłacił 5 zł. Mandzio, bardzo cię szanuję za to, że mimo tego, że masz ogromną widownię, to i tak bardzo szanujesz każdego widza.
Mrugnął okiem. I to był znak dla Leksia, że ich sekret się nie wyda przed resztą drużyny X.
Odpisałeś mi na mailu w mniej niż 24 h.
Wtem drzwiami wpadł Skopa Wardęga i powiedział: oj, tak nie będzie, moi drodzy. Ja tutaj, Sylwester Wardęga, jako oficer internetu zabraniam takich związków Teamu X. Zabraniam, ponieważ ja tutaj mam umowę, którą podpisał Leksiu, że właśnie
Niech zrobią fanfiction, gdzie się rozstają i.
z Czarem on będzie udawał związek. Czaro poczuł się zdradzony i przerażony, odepchnął rękę Leksia ze swojego ramienia, ponieważ poczuł się, że całe jego życie to tak naprawdę jeden wielki reżyserowany prank. I jak tylko ta myśl pojawiła się w jego głowie, Czaro się ocknął. Zaczął się rozglądać, przerażony na boki, a za oknem zauważył jego, Marcina Dubiela.
Kurna, enter walnąłem.
Następną część się dowiecie kiedy indziej.